Pierwszy zespół Kuratorskiej Służby Zawodowej zawiadamia, że do wykonania zostało wprowadzone orzeczenie Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze z dnia 6 kwietnia 2022 roku, sygnatura akt, tak dalej, na mocy którego orzeczono wobec pana karę zastępczą pracy na cele społeczne w wymiarze 2 tygodni po 14 godzin. <clears throat> W okresie wykonywania kary skazany zobowiązany jest stawić się na każde wezwanie sądu lub kuratora zawodowego, artykuł 60 KKW, udzielać wyjaśnień dotyczących przebiegu odbywania kary, artykuł 34, paragraf 2, punkt 3 KK. Skazany nie może bez zgody sądu zmienić miejsca stałego pobytu, artykuł 34, paragraf 2, punkt 1 KK. Kurator zawodowy nadzorujący kary w niniejszej sprawie to jest pani Ewa Szorcz. Kurator zawodowy pełni dyżury w rejonowym Poznań. Dobra, pierdu, pierdu. No i co? Stawiennictwo jest obowiązkowe, <clears throat> a wezwanie ponowne. W przypadku, gdy skazany stawi się na wezwanie lub pouczony o prawach i obowiązkach i konsekwencjach związanych z wykonywaniem nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne, oświadczy sądowemu kuratorowi zawodowemu, że nie wyraża zgody na podjęcie pracy. Kurator skieruje do sądu wniosek o orzeczenie kary zastępczej, czyli pozbawienie wolności. Artykuł 57, paragraf 2 KKW. No i kto był taki miły? Sąd Rejonowy w Jeleniej Górze. Pięknie. Tak. <clears throat> Prawomocny wyrok z dnia 6 kwiecień 2022 roku. Pięknie. Jelenia Góra. Szanowni Państwo, jedyne co w Jeleniej Górze pamiętam, to jest właśnie to, jak żeśmy byli w Karpaczu. Tak, tylko za to byłem wtedy spisany na wniosek pewnego donosiciela vis-a-vis hotelu Gołębiewski i ówże obywatel zgłosił mnie jako zakłócającego jemu spokój prowadzenia interesów, w ramach czego korzystał z tego, że bardzo dobrze mu szedł interes przy okazji tego, że w Polsce było tak zwane polskie Davos w Karpaczu. No i co? No i płacę. Będę teraz płacił, bo chyba mój czas jest troszkę cenniejszy niż danie co tydzień 14 godzin swojego czasu. No i jaki efekt, kochani? Daliśmy się wszystko? Co mamy z tego?